Tylko to trzeba chyba odbezpieczyć. Urwie jaja, może urwać. Jeden chuj, czy tamto, czy to, to też jest spoko.
O nie, ona planka jeszcze chce zrobić.
Rób planka, Natalka.
A nie, to nie planka.
Weź ktoś to nagraj, please. Strzelą w jaja, widzowie. Chuj, urwie. Urwie mi jaja normalnie. Gotowi? <laughs> Na urwanie jaj? Czekaj. Dobra. Strzelam w jaja. <laughs> Ja pierdolę. Widzowie, odliczajcie 10, 9. To szczerze jest małe, ale to daje jeszcze większą moc niż tamto. Jakbym to strzelił do góry, to by to jeszcze więcej było niż tam. Pozdrów Kwiatka za donate. Pozdrawiam cię, Kwiatek, wędkuję za donate. Strzelaj. Ej, a może zdejmiemy spodnie w majtki strzelimy?
Nie.
Jakie mam majtki? Ty, może co? Nati?
Nie.
No co? Nie?
Nie przesadzaj.
No ej, no ale przecież za donate.
Nie!
A no dobra, to może przesadziłem. Jak wyślesz 100 zł, to w majtkach strzelam, a za 50 strzelam w...
Nie! Ja pierdolę.
Dobra, strzelamy.
Głupi kurwa się za.
Cio, cio! Kurwa, bo mi siura rozsadzi. Gotowi? <laughs> Dobra, czekaj. No co jest? Nie strzelą. Jeszcze raz. Pierdolne to.
Popsute.
Kurwa, same się puszcza. O! Chuja, nie zabolało, no. Ale się rozjebało całe, no. Ja pierdolę.
Za mocno walnąłem.
<laughs> Nie rozjebało, mam murowanego siura. <laughs> Tam słabe. No chujnia, kurwa, no myślałem, że to będzie mocniejsze.